Kto tak gra? Wpuścić dziewczynę przed komputer!
Grałabyś tylko w ubieranie się i kolorowanie obrazków.
O, patrz, kto to mówi! Lepiej powiedz mi dziękuję. Beze mnie nie rozwiązalibyście ani jednej zagadki w grze. Ale popisów ile?
Dobra, Nicole, nie panikuj. Może dobrze, że gry to nie twoja bajka.
A czemu niby to? Jeśli dziewczyna, to zaraz gry nie są dla ciebie. Jaka niesprawiedliwość?
Gry komputerowe są bardzo niebezpieczne.
Że co? To niebezpieczeństwo tylko dla portfela mamy Żeni. Przekazał już tam mnóstwo pieniędzy.
Nie przepuściłem, ale mądrze zainwestowałem w rozwój swojej przyszłości.
Ej, wy, nie przeżywajcie! Są powody poważniejsze niż zrujnowanie budżetu rodziny Żeńki.
Jakie powody?
Często siedzę na różnych forach.
Forach! Masz na myśli takie żeńskie fora?
Jak bezboleśnie usunąć wąsy?
Nie, to są fora dla graczy! Tam często opowiadają o tym, jak postacie z gier komputerowych wyłaziły z monitorów do realnego świata.
Czy ty przypadkiem nie jesteś szalony, wierząc w takie rzeczy?
Istnieje wiele historii o tym, jak postacie dręczyły graczy i nie dawały im spokoju, a potem oszaleli. Na zawsze!
Co za bezsens! Dobra, dosyć, jestem zmęczona graniem w wasze gierki. Zobaczycie, jak trudno będzie wam ukończyć grę beze mnie.
Tak, wasze gry są nudne. Wolałabym zrobić coś naprawdę pożytecznego. Przynajmniej zrobię kilka TikToków. Pa, pa!
Dobra, może na dzisiaj wystarczy. Zamierzam zdobyć serce sąsiadki. Uuu.
Postacie z gry wychodzą z monitora. Jezus, kto to wymyśla takie bzdury?
Nicole, to wszystko bzdury. To fantazje naszego niezbyt bystrego przyjaciela, zatem żyjmy dalej.
A few moments later.
Nie no, Natasza już zupełnie oszalała. Kolejne moje zdjęcie kopiuje. Teraz to do niej napiszę z fejka. Nicole ma lepsze. Ej, z lata, wypiłaś moją herbatę?
A po co mi twoja herbata? Patrz, mam swój!
Więc gdzie twoim zdaniem się podziała?
Może mama miała rację? I TikTok naprawdę uzależnia. Nawet nie zauważyłaś, jak wypiłaś herbatę.
Dobra, załóżmy, że w to wierzę. To prawda! Wszystko jest naprawdę!
Co prawda, udało ci się powtórzyć life hacki z TikToka?
Mam nadzieję, że chodzi o lifehack ze smażeniem popcornu w lodówce.
Nie, cała prawda o grze! Postacie mogą naprawdę ożyć! Same to widziałyśmy!
Co to za nonsens? Chyba za dużo gracie w gry na komputerze. Fantazja szaleje. I już.
Nie, naprawdę wszystko widziałyśmy na własne oczy!
Bzdury! Nasłuchaliście się historii Bogdana, weźcie się w garść! Dobra, wychodzę, nie chcę słuchać tych bzdur!
No, no!
W tej rodzinie nie znajdziesz nawet chwili spokoju. Czy inni też mają takie problemy? Zdecydowanie co ugotować na obiad, podział obowiązków rodzinnych. A u nas co? Jakieś potwory, równoległe światy, dom wariatów! O, film 12+. Dzisiaj jestem buntownikiem. O, to spoko. Dzięki! Już myślałem, że oni są totalnie do niczego.
Proszę bardzo.
O, pyszności! Oj nie. Ej, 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 stop! To nie jest śmieszne! Nicole, to ty? Zmuszę cię do zjedzenia tych śmieci! Będzie smakować lepiej niż to, co dają w środę na stołówce. Dobra, cofam to, co powiedziałem. Mamy kłopoty!
Jak zwykle, gdybyście od razu nam uwierzyli, już byśmy coś zrobili.
Bez dowodów trudno jest uwierzyć, że z monitora mogłaby wyjść postać z gry.
Nie w tym jest problem, musimy pomyśleć raczej, kto wyszedł.
A jeszcze lepiej, dlaczego?
Myślmy logicznie, ten ktoś jest cały różowy.
Ten ktoś ma bardzo długie ręce.
Uwielbia zabawki.
Słodycze i herbatę!
To jest Mommy Long Legs!
Mommy Long Legs!
No, co wiemy o postaci Mommy Long Legs?
A to wy mi lepiej powiedzcie, to wy jesteście ekspertami od gier.
To zabawka ze starej opuszczonej fabryki, która ożywa. Zawsze się nią bawili, ale w końcu ją porzucili. Teraz jest wściekła i pragnie zemsty.
Ona ma dwie strony, dobrą i złą, ale także bardzo zmienny nastrój.
Cóż, to typowy nastrój wszystkich kobiet, więc ta mama wcale mnie nie zaskoczyła.
To nie mama, to mami. Uwierz mi, będziesz bardzo zaskoczona. Ma niesamowicie długie nogi i ręce, więc jeśli coś się stanie, może do nas dotrzeć z dowolnego miejsca.
Dobra, nie panikujmy. Chociaż ma złą stronę, ma też dobrą stronę. A może mamy szczęście i ona jest dziś w dobrym nastroju?
My mamy szczęście, bardzo śmieszne. Ostatni raz mieliśmy szczęście, kiedy celowo zalaliśmy szkolną toaletę, a dyrektorka myślała, że pękła rura.
Jak to mówią, jeśli nie sprawdzimy, to się nie dowiemy.
Naprawdę nie chcę tego sprawdzać na sobie.
Bogdan, jesteś najstarszy. Wyjdź na dwór i sprawdź, czy wszystko jest okej.
Dlaczego zawsze wybierasz mnie? Rozejrzyj się, Bogdan, idź do sklepu, Bogdan. Usuń resztki śledzia po tacie, Bogdan. W tym domu nie ma za grosz sprawiedliwości.
To dlatego, że jesteś najlepszy i najzdolniejszy.
A makaron na uszy to komu się nawija? Bogdanowi! A jakże inaczej?
Czekaj!
Co?
Na wszelki wypadek spytam jeszcze raz. Czy my teraz chcemy sprawdzić, czy postać, która wyszła z gry komputerowej i kręci się po naszym domu, jest agresywna, czy nie? I może nas rozerwać, jeśli jest agresywna?
No tak.
A, to nie mam więcej pytań.
Co się stało? Pułapka?
Pułapka?
Masło!
Czy to nie masło, które mama zostawiła mi na śniadanie? Ona też kradnie.
Ma długie łapy, czego się spodziewałeś? Wygodnie jest zgarnąć wszystko takimi rękami.
Dlaczego ona to robi? Co to jest? Wyzwanie? Czy ona chce grać?
Mommy Long Legs to zapomniana zabawka. Nikt się z nią od dawna nie bawił.
Może jeśli się z nią pobawimy, stanie się dobra i wróci do swojej gry.
O, dobry pomysł!
A few moments later.
Dobra, rozłożyliśmy tutaj wszystkie zabawki. Co dalej?
Teraz pewnie sama przyjdzie.
Jak? Co, po zapachu? Ona nie jest psem tropiącym. Musimy ją wezwać.
Tak, dać jej znać, że chcemy się pobawić.
Mommy Long Legs! Chcemy się z tobą bawić!
Mami, bawimy się, przyjdź do nas!
Będziemy się bawić lepiej niż w Sylwestra!
Pewnie chcecie się ze mną pobawić i odrzucić jak wszyscy inni. Ale nie! <laughs> Przez długi czas byłam śmieciem. Może teraz wasza kolej, żeby być na moim miejscu. <laughs> Cóż, nie mam już pytań. Zdecydowanie mamy do czynienia z postacią o złej naturze.
Tak, wyrzucanie na nas śmieci nie jest zachowaniem osoby spokojnej.
Może po prostu nie udał jej się żart, a w rzeczywistości jest miła.
Tak, Żenia, chciałbym mieć twoją wiarę w ludzi.
Ale ona nie jest człowiekiem.
To nic nie zmienia.
Czy ten długonogi i długoręki potwór nie chce być miły?
Cholera, gdybym miała takie długie nogi i ręce, już spacerowałabym po wybiegu, a nie zajmowała się śmieciami.
Gdybym miał takie długie ręce, mógłbym sięgać do lodówki bez wstawania z łóżka. To by był raj.
Tak, wniosek jest jeden. Po przyjacielsku nie wróci do gry. Będziemy musieli zastosować inne metody, bardziej drastyczne, że tak powiem.
Zmusimy ją do wejścia w monitor! Niech wróci tam, skąd przyszła!
Bogdan, dawaj pająka, idziemy złapać tego potwora.
Chociaż nie jest dla nas łaskawa, przykro słuchać, jak kobieta płacze.
Nie było jej nas żal, kiedy rzucała w nas śmieciami.
Ona też nam nie współczuła, współczuła sobie, ale nie nam.
Kto może w to wątpić?
Tak, plan jest taki. Wbiegamy do pokoju, wysyłamy ją do gry przez monitor.
Brzmi prosto, pozostaje to tylko zrobić.
Na 3, 3, 2, 1.
0! Jesteś na kanale Miss Nicole!
Uważajcie!
Wracaj, skąd przyszłaś!
Nie jesteś tu mile widziana!
Ups.
Ach, musicie przyznać, że plan brzmiał nieźle.
O tak, nie mogliśmy zrobić tego lepiej.
Coś myślę, że wybraliśmy złą taktykę.
A to czemu?
Myślę, że ona jest zła, bo wszyscy chcą ją wyrzucić, wysłać do gry i tak dalej.
A co mamy robić? Zameldować ją w domu i żyć z nią długo i szczęśliwie?
O nie, nie chcę żyć z tym kapryśnym stworzeniem, który zawsze będzie miał ochotę z nas drwić i które ma takie zmienne nastroje. Nie, dziękuję.
No, lepiej od razu wyjechać do wariatkowa.
A co jeśli namówimy ją, żeby bawiła się z nami? Ale będziemy zachowywać się tak, że nie będzie mogła z nami wytrzymać.
Sugerujesz, żeby zdenerwować ją tak, żeby ona sama chciała wrócić do gry?
Właśnie!
To znaczy, żeby bawić się z nią tak bardzo, że po prostu nie będzie mogła nas znieść. Genialne!
Zawsze te zaskoczone głosy. Jakbyście nie przywykli, że moje pomysły są zawsze genialne.
Dobra, biegniemy pokazać tym długim nogom, kto tutaj rządzi.
Do roboty!
Teraz musimy namówić Mommy Long Legs, żeby się z nami pobawiła.
No cóż, kto potrafi przekonująco kłamać?
Potrafię przekonująco kłamać. Cudowna umiejętność, którą nabyłem w szkole.
Jedna z niewielu przydatnych umiejętności, jakie posiadasz.
Mommy Long Legs! Gdzie ty?
Mommy Long Legs!
Chodź! Mommy Long Legs!
Chcemy się z tobą pobawić!
Pobawimy się w to, co tylko zechcesz!
Razem przez resztę życia!
My! Tylko my! Gry i nieokiełznana zabawa!
Mami!
Naprawdę? Tak! Nie oszukujecie mnie? I nie zrobicie tak jak każdy? Nie wyrzucicie mnie, kiedy już się wystarczająco zabawicie? Jeśli cię oszukujemy, to Bogdan będzie po wszystkich sprzątał do końca życia!
Tak jakby to coś zmieniało!
W co chciałobyś zagrać? Może planszówki albo Tetris?
Siatkówka jadalna lub niejadalna, zabawa wchowanego, zagadki, zagadki, tenis stołowy, tenis ziemny.
Dowcipy online, dowcipy na telefonie, dowcipy sobie nawzajem, dowcipy swojej mamie!
Możemy też posmarować się lepkim dżemem, biegać po pokoju, pijać i być w piórach.
Uspokójcie się, nie mam czasu myśleć! Pobaw się ze mną, mam mnóstwo pyszności!
Nie, baw się ze mną, będziemy grać na komputerze, aż nam oczy wypadną!
Nie! Ona będzie bawić się ze mną!
Nie ze mną! <laughs>
Nie, ze mną! Od teraz będziemy bawić się do końca życia, każdą godzinę, każdą minutę, każdą sekundę!
Przestaniemy jeść, pić, chodzić do toalety, a może nawet oddychać.
Zapomnimy o naszych rodzicach, przyjaciołach, a może nawet o naszych imionach.
Tylko gry i szalona zabawa!
Stop, przestańcie, zatrzymajcie się, nie ma potrzeby!
Gdzie idziesz? Mieliśmy się bawić!
Wciąż mamy mnóstwo do zrobienia!
Hurra!
Tak, tak! A mama nam mówiła, że nasza nieudolność nie doprowadzi do niczego dobrego. A proszę bardzo, nasza głupota uratowała nas przed czymś naprawdę strasznym.
O, teraz nie wiem, jak długo już nie będę grał w gry wideo.
Tak, chyba skończyło się to traumą psychiczną.
Myślę, że Mommy Long Legs w tym przypadku ma poważniejszą traumę psychiczną. 3, 2, 1, 0. Jesteście na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić. A my uciekamy! Pa, pa!
Pa, pa!